Poranny Czesak Językowy. Nie o zimie, nie o Szekspirze, tylko o przekładach. Chodzi mi bowiem o to, że mamy The Winter's Tale Williama Szekspira, rzecz mroczną, tajemniczą, lecz niepozbawioną prostego nieraz humoru. A ja mam często do czynienia z tłumaczami, których uwielbiam uczyć języka polskiego, ich ojczystego, a raczej dyskutować z nimi o tymże języku. Popatrzmy na tytuły przekładów. Zimowa opowieść, Ballada zimowa, Opowieść zimowa. Kilku tłumaczy, kilka różnych propozycji, bo w języku oraz w przekładzie zawsze można zmienić akcent.